Witam Państwa na kanale Akademia Shinobi. W dzisiejszym filmie opowiem, co można zrobić, nim zaczniemy trening sztuk walki. Na początek zadać sobie pytanie, co chcielibyśmy robić. Czy tylko trening celem poprawy zdrowia i fizyczności, czy ciekawe spędzenie czasu, a może mamy w głowie medale zdobywane na turniejach, albo stosowanie technik niczym bohaterowie filmów, czy może chcielibyśmy móc się obronić, ewentualnie jakieś inne indywidualne powody lub mieszanka wcześniej wymienionych. Wpierw powinniśmy zapoznać się z tematyką, stylem, jakie techniki są używane, jak wygląda trening, jak skuteczna jest dana sztuka walki. Dla purystów jakichś i tradycjonalistów ważne mogą być historia, elementy ubioru, kultura, jaką niesie za sobą dana sztuka walki, przesłanie czy filozofia. Wiele szkół walki prowadzi jakiś pierwszy trening jako darmowy, więc można się spokojnie wybrać i sprawdzić. Może akurat to, co jest nam nieznane i nowe, przypadnie nam do gustu. Obecnie mam wrażenie, że ogólnie przesunięto balans pomiędzy pewnymi elementami, jak honor wojownika, jakiś własny rozwój, szacunek, wolne wprowadzanie i długoterminowy trening w kierunku na promocję siebie. Nie to, że wcześniej tak nie było, ale dotyczyło to ludzi, którzy raczej mieli jakieś osiągnięcia. Również bardzo szybko się, mam wrażenie, obecnie wprowadza w nowe techniki i wysyła do walki, a zawodnik, jak nie ma do końca opanowanych odruchów i technik, to później może mieć problemy i jest to robione kosztem wieloletniego doskonalenia. Od jakiegoś czasu idzie, mam to wrażenie, w stronę jakiejś agresji, obrażania innych, jakiegoś w ogóle zniszczenia drugiego człowieka. Zawsze sztuki walki raczej były trenowane, by pokonać siebie i swoje własne słabości, a także do ochrony innych ludzi.
Także jako rozwój siebie, jako istoty ludzkiej, mam wrażenie, odchodzi na plan dalszy, na rzecz jakiejś agresji czy pajacowania przed kamerami. Czy komercjalizacja wpłynęła tak na to wszystko? Sami sobie Państwo odpowiedzcie na to zagadnienie. Jak już zdecydujemy się na jakąś sztukę walki, to dobrze byłoby się odpowiednio przygotować. Jak pójdziecie na trening, to pewnie po jakimś czasie pod okiem trenera dojdziecie do odpowiedniej formy. Jednak z doświadczenia wiem, że trener ma całą grupę na głowie i dobrze byłoby się wpierw przygotować fizycznie na odpowiednim poziomie, by nie tracić później czasu na trening dotyczący dogonienia całej grupy. A nawet ogólnie trzeba przygotować ciało do normalnego treningu. Lepiej przygotowane ciało to dłuższa gotowość do treningu, co wpływa na poprawienie wykonywania technik i nieutrwalania błędów wynikających ze zmęczenia. Także zapytacie się, co można samemu zrobić? No można nawet sporo, nawet w zaciszu własnego domu, niekoniecznie posiadając masę sprzętu, czy nawet zrobić to niewielkim kosztem. Czyli co najpierw? Wpierw masa i następnie rzeźba? Niestety nie. Masa i znowu masa do osiągnięcia odpowiedniego poziomu masy. U niektórych osób może być to nawet zredukowanie. Oczywiście chodzi o obudowanie naszego szkieletu mięśniami. Potrzeba masy, by techniki mogły wytworzyć moc. Moc tworzy się z tego, że im w krótszym czasie masa pokona drogę, dodatkowo przyspieszając, tym większą wytworzy energię, którą przekażemy podczas kontaktu. Naturalnie zbyt duża masa nas spowalnia, wybija z balansu, nie pozwala wykonywać poprawnie technik. Musimy ją dźwigać, co nas dodatkowo męczy, chociaż czasami są genetyczne ewenementy, które temu nie podlegają. W zależności od tego, jak trenujemy, zbudujemy w naszych mięśniach różne rodzaje komórek. W skrajnych przypadkach są to silne komórki, które pobierają dużo tlenu i składników odżywczych do działania, na przykład jak strongmeni. Z drugiej strony mamy komórki, które mogą długo pracować, nie pobierając dużo tlenu i tak wielu składników odżywczych, by móc długo działać, na przykład niczym u chudego jakiegoś maratończyka, lecz pewnie u nas będzie to wypadkowa tych dwóch skrajności, w zależności od treningu, jaki przejdziemy.
Więc co na początek? Dieta, siłownia i bieganie. Nie ma w zasadzie innej opcji. Odpowiednia dieta dla rozwoju organizmu i wytworzenia odpowiedniej ilości energii, by nie paść od wysiłku. Siłownia celem rozwoju mięśni i przygotowaniem się do obciążeń. Czy siłownia da nam mocne uderzenie? Podstawowy trening na siłowni nie, ale zrobi to prawdopodobnie efekt odpychania, a nie mocnego ciosu. No ale wpierw trzeba zbudować podstawy i dopiero od tych podstaw zacznie się ukierunkowywanie. Przygodę z siłownią zaczynamy od treningu obwodowego, by przejść w pewnym momencie na dzielony, chociaż niekoniecznie musimy to robić. Podpunkt bieganie, nie ma zmiłuj. Nie ma, że się nie lubi, trzeba trochę pobiegać. Nie mówię tutaj naturalnie o maratonach, ale podstawową kondycję wypadałoby zbudować, by się nie zasapać po rozgrzewce i ćwiczeniach na treningu. Czy te elementy zrobią z nas wojownika? Oczywiście, że nie. Chociaż za moich czasów bywalcy siłowni tak myśleli, że im cięższą sztangę na klatkę podniosą, tym lepsze będą mieć uderzenia bokserskie, ale no nie można nikomu zabronić myśleć w ten sposób. Wracając do tematu, po prostu na początku budujemy miejsce, z którego wyjdziemy do ukierunkowywania się, nazwijmy to w specjalizację. Na przykład w moim przypadku było to Muay Thai. Ja się wywodzę z tego stylu pierwotnie. Zaczęły w pewnym momencie występować dysproporcje na korzyść barków i góry pleców, kosztem klatki i tyłu pleców. No i później troszkę wychodzi esowata na przykład sylwetka. Poprzez późniejsze dostosowanie organizmu do konkretnego treningu, no organizm się musi dostosować. Inne rzeczy, jakie możemy wykonać przed rozpoczęciem treningu. Rozciąganie. Daje nam to pewną elastyczność ciała, zwiększa ochronę przed kontuzjami, poprawia zakres ruchów, zwłaszcza jeśli mamy zamiar wykonywać techniki nogami, przystosowuje lepiej stawy do wysiłku, ulepsza proces regeneracji.
Kolejną rzeczą, jaką możemy zrobić, jest trening statyczny, czy zwany inaczej izometryczny. Jest to trening poprzez napinanie czy napór mięśni na jakieś obiekty, które się nie przemieszczają lub w powietrze, tak w zasadzie odpowiednie napinanie ciała. Kalistenika, ćwiczenia z ciężarem własnego ciała. Kolejnym podpunktem jest często pomijany trening równowagi, co jest później przydatne przy unikach, kopnięciach, zwykłym balansie ciała podczas uderzeń, ogólnie podczas zwykłej pracy treningowej. Na kondycję dobra jest skakanka, kaczy chód, który bardzo wzmacnia nogi, ćwiczenia typu wyścig, czyli powtarzanie na bardzo dużej intensywności przez określony czas ćwiczenia, ale musi być ono dobrze wykonywane technicznie. Na przykład kładziecie się na ławeczce, ławeczka pod kątem 30 stopni, bierzecie sam gryf od sztangi lub jakiś mały ciężar i przez 2 minuty jak najszybciej podnosicie sztangę i opuszczacie. Powoduje to wzrost kondycji mięśni plus jakąś tam technikę. Dobrze byłoby się nauczyć chodzić. Może to dosyć dziwnie brzmieć, jednak ta teoretycznie prosta czynność wymaga trochę treningu, nie mówiąc już o połączeniu z technikami czy stresie podczas na przykład sparingu. Jest to w zasadzie podstawa do poprawnego wykonywania technik. Dobra, teraz opowiem o kilku rzeczach, którymi możemy uzupełnić normalny trening. Pierwsze to są ćwiczenia na refleks. Gruszki podpinane do platformy, czy gruszka podpinana góra-dół, piłeczki na linkach. Ćwiczymy szybkość i spójność reakcji oko-ręka, czy oko-umysł, ciało, czy uniki na przykład całym ciałem. Możemy również trenować z piłką lekarską, techniki z ciężarkami. Na przykład mamy w ręce 2,5-kilowy czy 5-kilowy talerzyk i boksujemy. Lecz musimy tutaj pamiętać, by robić te ćwiczenia przede wszystkim poprawnie technicznie.
Skakanie. Świetnie skakanie rozwija nogi i równowagę. Także skaczemy przez przedmioty, na przedmioty, na jednej nodze, na obydwu nogach, z obciążeniem, bez obciążenia, po okręgu czy jakiejś oponie, by po oponie czy po okręgu, po to, by odległość nóg się przyzwyczaić do działania na konkretnych odległościach między nogami. Metoda szokowa. Metoda szokowa, czyli na przykład skaczemy z obiektu z wysokości jakiejś, a następnie naturalnie skaczemy jak najwyżej, później robimy jak najgłębszy przysiad i wyskakujemy jak najmocniej w górę. Daje to spore obciążenie na nogi, przyzwyczaja je do dużych sił, no ale może być to kontuzjogenne. Naturalnie na początek nie skaczemy z jakichś wyższych obiektów. W momencie, gdy nie ma opcji biegania, rowerek stacjonarny może wchodzić w grę, zwłaszcza że rower mniej obciąża stawy nóg, nie ma takiego tłuczenia, że tak powiem, nogami o podłoże. Trening podczas codziennych czynności, naturalnie w granicach rozsądku. Jak mamy wybór rzeczy typu winda lub schody, idziemy schodami. Jak mamy iść lub jechać do sklepu, idziemy do sklepu. Jak mamy w sklepie wziąć wózek lub koszyk, bierzemy koszyk, by nosić. Chodzi o to, by codziennie przyzwyczajać swoje ciało do coraz to większych jakby obciążeń i przyzwyczajać. Kolejne, być zrelaksowanym i skupionym, ponieważ jeśli jesteśmy spięci i zdenerwowani, to ruchy naszego ciała są drętwe, zużywają więcej energii i tlenu, w związku z czym pojawić się mogą błędy techniczne, a techniki nie będą w stanie osiągnąć pełnej mocy. Starajcie się nie sygnalizować rozpoczęcia wykonywania technik, czyli jakieś zamachy, zwłaszcza gdy cofamy kończynę, no to od razu jesteśmy zdemaskowani. Punkt ważny, nie uderzajcie w twarde przedmioty, nie bijcie w kości twardymi przedmiotami, nie kopcie drzew. Uderzenia kończynami w rzeczy twardsze od kości mogą zwiastować problemy różnej natury psychicznej pomiędzy uszami. Kość nie może być twardsza od kości. Kość może mieć określoną granicę gęstości jej struktury gąbczastej wewnątrz siebie. A to można osiągnąć dietą plus ćwiczeniami na siłowni. No, dźwiganie ciężarów ma wpływ na gęstość kośćca.
Uderzaniem w jakieś twarde przedmioty można co najwyżej stępić zakończenia nerwów, zniszczyć naskórek, a zgrubienia mogą pozostać już do końca życia. Według mnie najlepiej do hartowania kończyn sprawdza się ciężki worek lub ciężka gruszka i to Wam polecam. Starajcie się wykonywać techniki szybko, a nie mocno, chociażby po to, by wyuczyć się nawyku szybkiego wykonywania technik. Z czasem moc i tak przyjdzie, no chyba że chcecie pracować w jakiejś hurtowni cepowników, tak. Pamiętajcie, że trening to jest raczej proces długotrwały i są to, jeśli nie miesiące, być może nawet to są lata działania, zanim będziemy gotowi do normalnego treningu. No, czasami ludzie mają, wiadomo, różne sytuacje. Wszystkie rzeczy jak trening, diety obecnie powinniście na spokojnie znaleźć w internecie. Ja ze swojej strony, jeżeli kanał, jak i cały projekt by się rozwinął, mam w planach na przykład dla patronów, jeżeli kiedykolwiek w ogóle do tego dojdzie, służyć poradami treningowymi, na przykład online, ale to zobaczymy, co wyjdzie z tego projektu. No i oczywiście parę rzeczy musiałbym sobie odkurzyć z zakresu treningu. No już jestem parę lat poza treningiem, już po tej drugiej stronie, ale to zobaczymy, co wyjdzie. Także dziękuję Państwu za obejrzenie filmu i oczekujcie kolejnych w niedługim czasie.